Krajobraz. W przeróżnych formach towarzyszy nam codziennie na każdym kroku. No ale czym właściwie jest krajobraz? Według różnych źródeł krajobraz to fragment przestrzeni. Obszar fizyczny lub niematerialny, wyróżniający się określonym zespołem wspólnych, charakterystycznych cech. Cechy te mogą być zarówno fizyczne, możliwe do zaobserwowania za pomocą zmysłów, jak i niematerialne, stanowiące wspólną pamięć i doświadczenia określonych społeczności. Krajobraz Górznieńsko-Lidzbarskiego Parku Krajobrazowego to przede wszystkim duże, zwarte kompleksy leśne, zajmujące około 70% powierzchni parku, posiadające w niektórych miejscach charakter puszczański. Działalność ostatniego zlodowacenia Polski przyczyniła się do wykształcenia na tych terenach unikalnego krajobrazu młodoglacjalnego ze znacznymi różnicami w wysokościach. W północnej części parku i okolicach Górzna krajobraz przypomina wręcz tereny podgórskie. Walory krajobrazowe podnoszą malowniczo położone jeziora, enklawy łąk, rzeki oraz duża różnorodność świata roślin, zwierząt i grzybów. Szczególnie atrakcyjnie prezentuje się dolina głównej rzeki parku, Brynicy, płynącej w krętym, głębokim jarze, którego strome zbocza osiągają wysokość nawet 50 metrów. Definicja krajobrazu jako obszar postrzegany przez ludzi, którego charakter jest wynikiem działania i interakcji czynników przyrodniczych i ludzkich, została zapisana w 2000 roku w Europejskiej Konwencji Krajobrazowej. To właśnie na pamiątkę tego wydarzenia Rada Europy z inicjatywy Generalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska ustanowiła Międzynarodowy Dzień Krajobrazu.
Choć Dzień Krajobrazu został ustanowiony na dzień 20 października, w Górznieńsko-Lidzbarskim Parku Krajobrazowym świętowany jest i popularyzowany przez cały miesiąc październik.
W ramach Międzynarodowego Dnia Krajobrazu Górznieńsko-Lidzbarski Park Krajobrazowy już po raz czwarty organizuje Młodzieżowy Tydzień Krajobrazowy. Jest to specjalny cykl zajęć i warsztatów przyrodniczych dla dzieci i młodzieży, wzbogacony o tematykę ochrony krajobrazu, dbałości o najbliższe otoczenie, a także zwracający uwagę na relacje na linii człowiek-przyroda w myśl tegorocznego hasła przewodniego uzdrawiający krajobraz.
Za oknem mamy przepiękną jesień, więc również tematyka zajęć w dużej mierze nawiązuje do jesieni i zmieniającego się podczas niej krajobrazu. Tematy są zawsze dopasowywane do wieku uczestników, a także ich możliwości. Są również wzbogacane przez liczne pomoce dydaktyczne i ciekawe zajęcia plastyczne, które rozwijają kreatywność u uczestników zajęć. Ośrodek edukacyjny znajduje się w sercu lasu, w osadzie leśnej Ruda, gdzie w najbliższym otoczeniu mamy do dyspozycji różne ekosystemy stawu, rzeki, łąki śródleśnej czy lasu, gdzie również dzieci mogą podczas zajęć w terenie zobaczyć, dotknąć i poczuć przyrodę Górznieńsko-Lidzbarskiego Parku Krajobrazowego za pomocą wielu zmysłów.
Mówiąc o krajobrazie, nie sposób nie wspomnieć przy okazji o fotografii. 17 października uczniowie klasy 6A ze szkoły podstawowej nr 2 w Brodnicy uczestniczyli w zajęciach fotograficznych, podczas których poznali tajniki fotografii przyrodniczej, a następnie uzbrojeni w aparaty i nowo zdobytą wiedzę wyruszyli w plener w poszukiwaniu jak najlepszych krajobrazowych kadrów. Podczas tegorocznych obchodów Międzynarodowego Dnia Krajobrazu podkreślana jest wzajemna zależność dobrostanu ludzkiego od zastanego krajobrazu oraz prezentowane są działania, którymi człowiek uzdrawia krajobraz. Korzystajmy więc z jego walorów. Cieszmy się otaczającą przyrodą, ale pamiętajmy przy tym o tych, którzy w tym temacie wypowiedzieć się nie mogą.